Słuchajcie, z tramwaju było trochę ciemniej niż jest naprawdę, więc jeszcze trochę jasności jest. Jest śnieg i to jest najważniejsze. Wiem, że wieje i wiem, że to będzie słychać. I myślałam, że jak zejdę trochę z tego wału, to tutaj będzie trochę ciszej i zaciszniej, ale tak średnio. No ale miejcie tą biel w tle. Rzekę jeszcze zamarzniętą trochę, dopiero co było dwanaście trzynaście stopni, więc jest jeszcze lód, ale nie powiem, nie wchodzę na niego, bo jest zupełnie niepewny. To jest przed, przedmowa do makijażu. Wyszłam z zamiarem zrobienia makijażu. Czy wy też wychodzicie, wychodzicie tylko pod pretekstem jakimś? No nie mam psa. Trzeba mieć pretekst, żeby wyjść z domu w taki ziąb, w taki wiatr. Czy po prostu potraficie wyjść zwyczajnie na spacer i to nie ma ża- żadnego z tym nie macie problemu, ani wasi e, współmieszkańcy, ani nikt inny. Czy po prostu zawsze musicie mieć powód, nawet dla samych siebie, żeby wyjść? No dobra, wyszłam bez powodu, wyszłam z powodem, a jednak, żeby nagrać makijaż na śniegu. No, więc tyle gadania głupiego, a zaraz postaram się rozstawić statyw i całą resztę. Cześć!